Kolejny Sunday Sample i dzisiaj będziemy próbować whisky od Conora McGregora, znanego fightera, czyli The Proper 12 Irish Blended Whiskey. Zapraszam. Cześć! Z tej strony Władysław P., Whisky MaltContent. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Moi drodzy widzowie, dzisiaj whisky od Conora McGregora, The Proper 12, czy The Proper Number 12, jak kto woli. 40%, whisky mieszana, jest to whisky irlandzka. Sampelka dostałem od mojego szefa w pracy. Również chłop lubi łychę, coś tam ciekawego zawsze lubi popróbować, natomiast mimo tego, że jest właścicielem firmy, dość dużej firmy, no to raczej nie lubi wydawać on dużych pieniędzy na whisky. Ale tam kilka razy wymieniliśmy się samplami i ostatni sample jakiś czas temu, który mi przyniósł, to była ta whisky. Był ciekawy, co o tej whisky sądzę. A ja jeszcze jej nie próbowałem, powiem Wam szczerze. Teraz dopiero tak naprawdę zlewam pierwszą próbkę, spróbuję, a później mu powiem, co o tej whisky sądzę. No ale na początku podzielę się z Wami moim odczuciem. Z tego, co jest mi wiadomo, jest to whisky, która pochodzi ze destylarni Bushmills. A jak wiemy, destylarnia Bushmills jest w stanie produkować whisky zarówno słodową, jak i whisky zbożową. Czyli mogą robić swojego blenda i takim najlepszym przykładem jest chociażby Bushmills Black Bush, który w 80% składa się z whisky słodowej, a w 20% whisky zbożowej i wszystko to jest produkowane pod jednym dachem tak naprawdę. A w wypadku The Proper 12 czy The Proper Number 12, no to mamy bardzo dobrze rozreklamowaną whisky, tutaj marketing osoby w postaci Conora McGregora, znanego fightera, no, robi swoją robotę. Zresztą nie oglądam walk, nigdy mnie takie rzeczy nie interesowały, nie kręciły, nie jarały, więc no, jest mi to... Postać kojarzę, gdzieś tam się przez cały czas przewija w różnych mediach społecznościowych, czy nawet gdzieś tam w telewizji angielskiej chociażby, natomiast tak jak mówię, na walkach się tam nie znam, nie interesują mnie takie tematy, ale wiem, że whisky jest dość dobrze rozreklamowana przez niego. Nawet kiedyś widziałem kilka reklam nawiązujących do tej konkretnej whisky. Ok, zobaczmy, z czym mamy do czynienia.
W zapachu mamy wielkie nic. Póki co. No podejrzewam, że zgodnie z tradycją irlandzką jest to whisky destylowana trzykrotnie. Naprawdę tutaj się nic nie dzieje w tej whisky. Jakaś zbożowość jest wyczuwalna na pewno. Jakieś być może owoce, ale naprawdę ciężko mi to w jakikolwiek sposób zidentyfikować. Może jakieś jabłko? No, głębiej nosa do kieliszka nie wsadzę, wybaczcie, ale naprawdę tutaj się nic się nie dzieje, nic, żadnych aromatów z tego wydobyć się nie da. Może chociaż coś w smaku będzie. W smaku już da się coś zidentyfikować. Jest to bardzo młoda whisky. Są tutaj aspekty, które mi się kojarzą osobiście z single pot still whisky, bo jest to taka kremowość, taka ciasteczkowość, takie nuty maślane delikatnie. Jest odrobina takiej nut delikatnie, może nie tyle pieprznych, ale lekko pikantniejszych. I powiem Wam szczerze, jak na pierwszy łyk, poza tym nic innego się tutaj nie dzieje. No teraz jakby w smaku również zaczyna wychodzić ta taka single pot stillowa maślaność. Okej, drugi łyk.
Tego się właśnie obawiałem. Powiem Wam tak. W drugim łyku, gdy już kubki smakowe dostały odrobinę etanolu, nic się nie dzieje. Jest ta taka delikatna słodycz whisky zbożowej. Powiedzmy, niech to będzie ten single pot still whisky. Taka delikatna maślaność, taka delikatna kremowość, natomiast whisky jest płaska. I oprócz tego takiego posmaku, powiedzmy tej kremowości i tej delikatnej pikantności, to nic się nie dzieje. Żadnych owoców tu nie ma. Ona jest taka po prostu, jest, coś tam się pojawia, właśnie ta delikatna kremowość i tak to sobie idzie. Nic. Żadnej, no nic, po prostu nic, no nic tu się nie dzieje. Jest to whisky, podejrzewam, stworzona tylko i wyłącznie do tego, żeby się nią napić z kolą, z lodem, z cytrynką. Być może, no nie jest to w żaden sposób pozycja degustacyjna. Jest to zdecydowanie pozycja do dobrej imprezy. Może w ten sposób. Czyli impreza, lód, kola, cytrynka, tomato, oliwka i można się bawić. Powiem szczerze, no nic tu się nie dzieje, kompletnie nic tu się nie dzieje. Jest to whisky jednostajna, whisky płaska, whisky młoda, czuć zbożowość i tyle. Oprócz tych takich, nie wiem, delikatnych nut owocowych gdzieś tam w aromacie, które się pojawiają, to w smaku tego w ogóle już nie ma. Ale no, moi drodzy widzowie, no jakie są wasze odczucia? Podejrzewam, że większość z Was miała możliwość próbować The Proper Number 12, więc napiszcie mi w komentarzu, jakie są wasze opinie, jakie są wasze odczucia. A ode mnie to wszystko na dzisiaj. Dziękuję za to, że spędziliście ten czas ze mną. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do następnego.